Czwartego maja to wyjątkowy dzień dla strażaków, święto ich patrona, świętego Floriana. Sieradzcy druhowie ochotnicy spotkali się na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sieradzu.
Drugi piknik strażacki, piknik dla strażaków, rodzin strażackich, a także dla mieszkańców miasta. Mamy tutaj zawody sportowo-pożarnicze oraz wiele atrakcji dla dzieci, młodzieży i dla całych rodzin.
Zanim jednak rozpoczęły się zawody, druhowie otrzymali medale za wieloletnią służbę. Medale za zasługi dla pożarnictwa przyznano przedstawicielom Zakładu Karnego w Sieradzu. Druh Kazimierz Marciniak otrzymał tytuł honorowego kapelmistrza Orkiestry Dętej O S P Sieradz. Potem galowe mundury trzeba było zdjąć. Pięć drużyn wystartowało w zawodach sportowo-pożarniczych.
Zawody sportowo-pożarnicze, czyli sztafeta pożarnicza drużyn męskich oraz bojówka pożarnicza.
Emocje były ogromne. Najlepsi byli druhowie z O S P Sieradz. Drugie miejsce wywalczyła drużyna O S P Monice, a trzecie O S P Sieradz Męka. Atrakcje czekały także na najmłodszych. Każdy mógł wsiąść do strażackiego samochodu i przymierzyć hełm. Były też kule wodne i żyroskop.